Cześć! W dzisiejszym filmie porozmawiamy o penetrującej wodoodporności betonu. Zastanowimy się, jak wybrać odpowiedni materiał oraz jakie cechy zastosowania S A kluczowe w tym kontekście. Przedstawię Wam różne metody i rozwiązania, które pomaga w zabezpieczeniu betonu przed wilgocia. Jeśli interesuje Was, jak skutecznie chronić swoje konstrukcje, to ten film jest dla Was. Zapraszam do oglądania. Instalowanie drewnianego parapetu z własnymi rękami pobierz jest nie tylko obowiązkowym konstruktywnym, ale także estetycznym, ale naprawa domu własnymi rękami, co myślisz, aby naprawić? Ze wchodzenie do mieszkania jest już przerażające. Podłoga ciepłej wody z własnymi rękami, funkcje i niuanse. Jak zrobić ciepła podłogę własnymi rękami, niezbędne materiały i narzędzia. Ciepła podłoga typu hydraulicznego jest godna alternatywa dla tradycyjnego. Zera głosy głos. Głos przeciwko. Podczas naprawy lub przywracania powłok betonu lub tynków stosuje się penetracyjne wodoodporne betonu. Materiał ten pomaga poprawić charakterystykę jakości betonu i sprawia, że U dwieście B U dwieście B jest odporny na wilgoć. Zastanówmy się, jak wybrać, gdzie kupić penetrujący beton wodoodporny. Penetrujące wodoodporność betonu, cechy i charakterystyka. Penetrującą wodoodporność to materiał, który obejmuje cement i Portland, wypełniacze i aktywne dodatki chemiczne. Elementy soli alkalicznych, alkalicznych metali ziemskich lub polimerów działają jako dodatki. Główna cecha penetrującego wodoodporność jest zasada roztworu, dodatki chemiczne stosowane na powierzchnię wpadają głęboko w beton, podczas gdy poruszają się przez pory kapilarne wypełnione woda. Funkcja ochrony przed wilgocia polega na interakcji związków wapnia, które są głównym składnikiem cementu z penetrującym wodoodpornością. Podczas gdy pory znajdujące się na powierzchni cementu S A zmniejszone i nie przechodzą wody. Zakres wodoodporności efektu penetrującego dotyczy naprawa i wodoodporność powierzchni betonowych, przywrócenie wzmocnionych struktur betonowych, przywracanie powłok składu cementu. Ponadto zastosowanie wodoodporności działań penetrujących wiąże się z wodoodpornością, betonowe lub ceglane piwnice, piwnice, podwaliny. Totalizator piłkarski, tarasy, garaże, przeglądanie dołów, obiekty obiektowe, pojemniki na wodę, kolodeus. Elementy, które S A głównymi składnikami, których S A beton piankowy, rozszerzona glina i inne rodzaje materiałów betonowych i azbestowych. S A nieodpowiednie do zastosowania penetrującego wodoodporność. Główna różnica między penetrującymi materiałami wodoodpornymi i rolkami jest to, że wodoodporność działa w całym obszarze i grubości konstrukcji betonowej, a materiały rolkowe chronią beton tylko w miejscu instalacji. Ponadto materiały rolkowe nie są w stanie nawiązać ciągłego kontaktu z woda, więc ich instalacja w basenach, zbiorniki wodne S A nieskuteczne.
Penetrating Waterproofing ma nieograniczony okres ważności i wykonuje swoje funkcje, a z sama powłoka betonowa się nie zapadła. Ograniczenia dotyczące korzystania z betonowego wodoodporności. Zastosowanie penetrującego wodoodporność staje się raczej popularnym procesem, ale zdarza się, że z ignorancji lub z powodu braku doświadczenia materiały S A używane w przypadkach, w których ich użycie jest nieodpowiednie. Dlatego proponujemy rozważenie przypadków, w których konieczna jest wodoodporność betonu. Zastosowanie związków penetrujących jest zredukowane do ich użycia jako jednej z kilku opcji wodoodporności lub głównego materiału wodoodpornego. W procesie wodoodporności fundamentu, które stale kontaktują się z woda, stosowanie wodoodporności wałkowej nie zawsze jest skuteczne. Aby dodatkowo wzmocnić charakterystykę wodoodporności tego rodzaju wzorów, zaleca się zastosowanie penetrującego wodoodporność, C O. Może zapewnić wewnętrzna ochronę przed wilgocia. Podstawowa różnica między penetrującym wodoodpornością a jej alternatywna opcja jest jego zdolność do penetracji grubości betonu. Niektóre rodzaje roztworów penetrujących S A zdolne do wodoodpornego betonu głęboko do czterdziestu centymetrów. Zaleca się stosowanie penetrujących materiałów wodoodpornych w celu ochrony konstrukcji wykonanych z betonu lub betonu zelbowego. Do wodoodpornych powierzchni, które S A stale kontaktujące się z wilgocia, w procesie figury wodoodporności, jeśli poziom wód gruntowych jest zbyt wysoki. Główne zalety kupowania wodoodpornych materiałów w penetrującym działaniu: zwiększenie cech wód odwoławczych konstrukcji betonowych. Tworzenie trwałej warstwy wodoodporności wzdłuż całej grubości produktu betonowego, zdolność do pracy na wewnętrznych i zewnętrznych częściach struktury, możliwość zastosowania na mokrych powierzchniach, brak potrzeby suszenia betonu. Główna zaleta zakupu materiałów penetrujących działań jest ich zdolność do ochrony wewnętrznej części struktury przed zewnętrznym wpływem wilgoci. To wyjaśnia powszechne wykorzystanie tego materiału w przywróceniu lokalu, takich jak piwnice, w których nie ma możliwości przeprowadzenia zewnętrznego wodoodporności. Oprócz dużej liczby zalet, penetrujące wodoodporność charakteryzuje się następującymi wadami: betonowe struktury, które mają lub podlegają pęknięciom powierzchniowym, nie będą chronione przed wilgocia, dlatego zastosowanie penetrującego wodoodporności wiąże się tylko ze strukturami opornymi na pęknięcie, zapewnia jedynie ochronę powierzchni budynków z cegły, ponieważ w cegle nie ma substancji niezbędnych do reakcji, nie nadaje się do wodoodpornych porowatych betonowych fundamentów, nie dotyczyło bloków fundamentów. Zasada działania dodatku do betonu do wodoodporności: przede wszystkim mieszanka wodoodporna jest mieszana z woda i pokrywa mokra powierzchnię betonowej podstawy. Efekt wodoodporny występuje z powodu faktu, że pory betonu S A stopniowo wypełnione roztworem wodoodpornym. Ze względu na fakt, że w materiale występuje dużą liczba aktywnych dodatków chemicznych, zaczynają oddziaływać z pierwiastkami w składzie.
betonowym, podczas gdy proces krystalizacji jest uzyskiwany i powstaje ciągła bariera, co sprawia, że U dwieście B U dwieście betonowa wilgoć odporna. Przebieg procesu zagęszczenia roztworu betonowego występuje z powodu obecności wody. Jeśli woda w roztworze jest nieobecna, proces zatrzymuje się, w obecności wody jego wznowienie następuje. Penetracja wodoodporności do betonu osiąga trzydzieści centymetrów. Obecność mikroportów, naczyń włosowatych i mikrokreaków wypełnionych kryształami kilkakrotnie zwiększa wodoodporność betonu. Pod koniec tego procesu uzyskuje się betonowa podstawę w postaci kompaktowej wodoodpornej powłoki. Penetrujące wodoodporność jest słusznie przypisywane unikalnym materiałom, ponieważ w procesie przetwarzania betonu, przy użyciu tych roztworów, oddziałuje on między substancjami aktywnymi chemicznie a kamieniem cementowym. W rezultacie powstaje nierozpuszczalna gwintowana powłoka kryształowa, która jest stabilna nie tylko przed wilgocia, ale także przed wpływem substancji agresywnych. Struktury, które zostały przetworzone przy użyciu penetrującego wodoodporność, są stabilne przed wpływem odczynników chemicznych, agresywnych bodźców, słonych roztworów, wód zapasowych i innych agresywnych komponentów oraz ze środowiska. Zastosowanie wodoodpornego działania penetrującego pozytywnie wpływa na odporność na mróz betonu, zapewnia jego ochronę przed wiatrem, uderzeniami mechanicznymi, opadami atmosferycznymi i zapobiega procesie utleniania miejsc zbrojenia betonu. Związki krystaliczne charakteryzują się obecnością najmniejszych porów, przez które woda nie przechodzi, ale jednocześnie beton nie traci charakterystyki przepuszczalności powietrza lub pary. Zatem betonowa powłoka oddycha, ale nie przechodzi wilgoci. Aby utworzyć krystaliczne związki na powierzchni betonu, wymagana jest obecność wilgoci, więc idealna opcja do pracy w penetrujących wodoodpornych materiałach jest niedawno zainstalowana betonowa podstawa. Podczas pracy z suchym betonem wymaga wstępnej wilgoci. Ponadto, wśród głównych zalet penetracji wodoodporności jest zagęszczenie struktury betonu, pęknięcia pęknięć do czterech milimetrów. Brak potrzeby przetwarzania betonowej podstawy z podkładem, stabilność przed przebiciem, separacja lub oddzieleniem od powierzchni. Brak potrzeby ochrony w procesie wypełniania zasypu. Najbardziej skutecznym jest zastosowanie penetrującego wodoodporność w temperaturze wykorzystania konstrukcji betonowych od minus trzydziestu do dziesięciu stopni. Zastosowanie penetrującego wodoodporność zapewnia betonowa ochronę przed ekspozycja chemiczna, chlorkami, przed korozja metalu. Jednocześnie beton nie jest narażony na wilgoć i promieniowanie ultrafioletowe. Ponadto materiały działania penetrującego mają dobry opór, są stabilne przed obciążeniem, wytrzymałość na ściskanie i opór przed promieniowaniem.
Penetrujące wodoodporność betonu, materiały, proces selekcji przed penetrującym wodoodpornością dla betonu należy zapoznać się z zaleceniami, które pomaga Ci wybrać odpowiedni rodzaj rozwiązania odpowiedniego na określony etap procesu odporności na wodoodporność. Zastosowanie penetrującego wodoodporność oparte na cemencie jest istotne w przetwarzaniu ścian zewnętrznych, podłog, piwnic, fundamentów, pojemników do przechowywania płynów, systemów ścieków, zbiorników, tuneli, kopalni, parkingu samochodowego, budynków technicznych, zaporów wodnych, basenów. Oferujemy rozważenie głównych producentów penetracji wodoodporności. jeden. Osmosił, włoski penetrujące wodoodporność. Materiał wygląda jak gotowa mieszanina oparta na zastosowaniu osmotycznego cementu wodoodpornego o wysokiej prędkości kompozycji ochronnej i ze specjalnymi zanieczyszczeniami wypełniaczowymi. Zastosowanie osmoził jest związane z wewnętrznymi i zewnętrznymi pracami wodoodpornymi nad przetwarzaniem fundamentu, podstaw budynku. Zaleca się używanie materiału w pomieszczeniach kopalni, windy podczas układania systemu drenażowego i zbiorników wodnych podczas naprawy prysznica lub łazienki. Zastosowanie materiału jest możliwe zarówno od wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Osmodił jest stosowany na podstawie składu kamienia, betonu lub cegieł. Główna cecha jest wstępne tynkowanie powierzchni. Nie zaleca się stosowania wodoodporności na powierzchniach, które S A poddawane ciągłej skurczu lub wibracji. W takim przypadku zaleca się dodanie do rozwiązania dodatków opartych na lateks. Powłoka przetwarzana za pomocą tego wodoodpornego materiału jest zalecana do działania w zakresie temperatur od minus trzydziestu pięciu do plus osiemdziesięciu pięciu stopni. Wydajność prac wodoodpornych odbywa się w temperaturze powyżej pięciu stopni ciepła. Gotowa powłoka jest ładowana nie wcześniej niż po dwóch dniach. Drugie Gidroc. Wodoodporność penetrujących efektów obejmuje dodatki piasku, cementu i penetrujące. Istnieją dwa rodzaje tego wodoodpornego, Gidroc B, służy do wewnętrznego wodoodporności, Hydrox Y, z zewnętrznym. Zakres materiału, konstrukcje betonowe i kamienne, betonowe zakopane lub półprzewodnikowe podstawy, piwnica, pomieszczenia garażowe. Urządzenia do przechowywania, tunele, kopalnie, ścieki, systemy wodne, baseny, pojemniki na wodę i tak dalej. Deweloperzy produktów Gidroc stwierdza, że ich materiały S A w stanie przenikać do betonu do grubości do jednego metra. Hydrox nie jest stosowany w strukturach kamiennego betonu, które charakteryzują się brakiem naczyń włosowatych. Cechy użycia penetrującego wodoodporność jeden. Piwnice. Ochrona piwnicy przed akumulacja wilgoci implikuje nie tylko stosowanie dobrego wodoodporności, ale także prawidłowa konstrukcję ścian i ich wsparcie w postaci fundamentu. Pozytywny efekt penetrującego wodoodporność zostanie osiągnięty, jeśli minimalna liczba połaczeń będzie obecna na ścianach, materiały.
Zostaną wprowadzone bezpośrednio do betonowego roztworu, a zastosowanie będzie zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Drugie przechowywanie ziemniaków. Jeśli nie zapewnisz ochrony przed wilgocia w tym obiekcie, zostanie ona wypełniona woda, a ziemniaki będą się pogorszyć. Dlatego, aby zapewnić wodoodporne magazyny ziemniaków o wysokiej jakości, konieczne jest użycie specjalnych płyt betonowych w procesie budowlanym, które mają charakterystykę wodoodporności lub zajmować się organizacja wodoodporności przy użyciu specjalnych materiałów ochrony wody. Zastosowanie suchych mieszanin pozwala zapobiec tworzeniu się powłoki folii, ponieważ są one stosowane bezpośrednio w samym roztworze i działają na całym obwodzie betonu. Zastosowanie suchych mieszanin jest najbardziej optymalna opcja wodoodporności dla tego rodzaju wzorów. Główna zaleta takiego wodoodporności jest brak potrzeby wysuszenia powierzchni przed zastosowaniem. Mieszaninę nakłada się na powłokę na mokro. Takie wodoodporność jest nakładana szczotka i natychmiast oddziałuje z powierzchnia betonu. Ponadto roztwór pomaga wypełnić mikrokredy, podczas gdy ściana nie przepuszcza wilgoci, ale przepuszcza powietrze. Trzecia podstawa. Wodoodporność fundamentu jest niezbędna częścią budowy domu. Ponieważ jest to podstawa, która jest najbardziej podatna na skutki środowiska na niego. Dlatego ta część budynku wymaga ochrony przed narażeniem na wodę i glebę, a także przed szkodliwymi substancjami spadającymi z wód gruntowych. Jednocześnie materiały penetrującego działania S A absolutnie nieszkodliwe dla ludzi, ale bardzo skuteczne dla budynku. Zaleca się stosowanie takiego wodoodporności w budowie budynków dowolnego celu, od publicznego i przemysłowego, kończąc się prywatnym i społecznym. Ponieważ budynek jest działany od kilkunastu lat, nawet jeśli podczas budowania fundamentu poziom wód gruntowych jest niski, to po określonym czasie możliwe S A zmiany, które przy słabym wodoodporności wodoodporności znacząco wpłynie na całe budowanie i prowadzenie do zniszczenia. Czwarta Wells. Zastosowanie penetrującego wodoodporność podczas pracy w celu poprawy wody powtornej betonu w studni pozwala rozpocząć pracę bez przygotowywania powierzchni, podczas gdy nie ma potrzeby drobnych ścian, nawilżania betonu i wodoodporności. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej zostan.
Autorem i zarabiaj portal budowy Strort dwa tysiące jedenaście dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne. Podsumowując, penetrującą wodoodporność betonu to kluczowy aspekt, który wpływa na trwałość i funkcjonalność konstrukcji. Wybór odpowiednich materiałów oraz zrozumienie ich cech zastosowania pozwala na skuteczną ochronę przed wilgocia i innymi czynnikami zewnętrznymi. Pamiętajmy, że inwestycja w wysokiej jakości produkty oraz ich prawidłowe zastosowanie przyniesie długoterminowe korzyści, zapewniając bezpieczeństwo i stabilność budowli. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do dalszego zgłębiania tematu.